Witam wszystkich Państwa serdecznie. Chciałem z radością poinformować, że tworzony jest właśnie zespół do spraw rozwoju medycyny i opieki paliatywnej, zespół parlamentarny z inicjatywy posłów Konfederacji, który będzie stanowił forum nacisku na naszych rządzących. Celem działania zespołu parlamentarnego będzie też doprowadzenie do uproszczenia często bardzo skomplikowanych, nieracjonalnych procedur biurokratycznych, poprawienie sprawności funkcjonowania, poprawienie poprzez odbiurokratyzowanie wydajności ludzi pracujących w dziedzinie opieki paliatywnej. Deregulacja, czyli zniesienie monopolu wszechwiedzy urzędnika, który w tej chwili decyduje o tym, jak mają być udzielane świadczenia, w jakiej ilości, w jakiej sekwencji czasowej te świadczenia według urzędnika ściśle regulującego, ściśle nadzorującego pracę medyków mają być wykonywane tak, jak to on uważa, a niekoniecznie tak, jak są rzeczywiste potrzeby chorego człowieka.